Siemanko, z tej strony Adam i witam wszystkich zakręconych w lewo. W dzisiejszym odcinku przedstawimy sobie 10 gwiazd, które odegrały główną rolę w finałach indywidualnych Mistrzostw Świata. Posłużyłem się do tego stroną Speedway Grand Prix, bo trudno się z nimi nie zgodzić. To co, moi kochani, zrzucamy zrzutkę i odpalamy. Numer 10 to Amerykanin Sam Ermolenko. Pierwszy występ Amerykanina miał miejsce 35 lat temu podczas finału w sezonie 1985 w Bradford, gdzie zajął trzecie miejsce. 2 lata później w Amsterdamie powtórzył ten wynik. Wcześniej w sezonie 1988 w Vojens był czwarty. Z powodu kontuzji opuścił kolejne 2 lata mistrzostw i w roku 1991 powrócił w wielkim stylu do turnieju, kończąc na siódmej lokacie, a w sezonie 1992 zajmując ósme miejsce. Koronny moment jego kariery nastąpił w Pocking w 1993 roku, gdzie zgarnął najwyższe sportowe laury. Ermolenko jeździł jedynie 2 sezony w cyklu Speedway Grand Prix i był trzeci w inauguracyjnym w 1995 roku, a sezon później wypadł z cyklu. Do roku 2005 jeździł w ligach i odszedł ze sportu po 2 dekadach znakomitych wyników. Numer 9 to Szwed Jimmy Nilsen. Szwed debiutował w finale Mistrzostw Świata w roku 1986, zajmując czwarte miejsce w Chorzowie, które rok później powtórzył w Amsterdamie. Po piątych miejscach w Bradford w sezonie 1990 oraz w Göteborgu w 1991 oraz siódmym we Wrocławiu w roku 1992 opuścił Mistrzostwa Świata aż do sezonu 1997, kiedy stylowo powrócił na wielką scenę. W roku powrotu zajął solidne ósme miejsce, by w sezonie 1998 walczyć o Mistrzostwo Świata, zajmując ostatecznie drugą pozycję. Rok później był czwarty i wypadł z cyklu w sezonie 2001, po latach długiej kariery na najwyższym poziomie. Numer 8 to Australijczyk Leigh Adams. Mistrz Mildury raz wystąpił w jednodniowym finale w roku 1993, zajmując 15. miejsce. Jednak od momentu debiutu w cyklu w Speedway Grand Prix w sezonie 1996 odnalazł się jako gwiazda światowego formatu. Od roku 2000 do roku 2008 zawsze był w pierwszej szóstce mistrzostw, a w sezonie 2005 zgarnął brązowy i 2 lata później srebrny medal Mistrzostw Świata. Dziesięciokrotny mistrz Australii. W roku 2009 zakończył karierę w cyklu Speedway Grand Prix, a rok później odwiesił Kevlar na kołek. Wciąż jest uznaną postacią w Down Under, gdzie uczy młode gwiazdy żużlowego rzemiosła. Numer 7 to kolejny Amerykanin Billy Hamill. Bullet jechał w finale w sezonie 1991 i w Göteborgu zajął 12. lokatę. Potem był 10. w Pocking, 2 lata później, a w sezonie 1994 był rezerwowym wielkiego finału. Nie minęło dużo czasu, a został on mistrzem świata. A dokonał tego w sezonie 1996 w cyklu Speedway Grand Prix. W roku 1997 zajął drugie miejsce za swoim rodakiem Gregiem Hancockiem i srebro wywalczył również w sezonie 2000. Czterokrotny zwycięzca Pucharu Świata odbudował Stany Zjednoczone w drużynowym Pucharze Świata, pozwalając im nawet słynnie odesłać do domu Szwecję w zawodach w Kings Lynn w roku 2013. Jest i w tym zestawieniu Anglik, ale nie jest to Tai Woffinden, a Mark Loram. Bohater Wielkiej Brytanii tylko raz jechał w finale jednodniowym w Vojens w sezonie 1994. Jednak jego imię rozbłysło w cyklu Speedway Grand Prix. W 1997 roku wygrał swój pierwszy turniej w Vojens, a potem stanął na najwyższym stopniu podium w szwedzkim Linköping w roku 1999. Sezon 2000 to rok jego triumfu. Został wtedy pierwszym mistrzem świata nowego milenium i pierwszym Brytyjczykiem, który zgarnął złoto. Pozostaje wciąż jedynym żużlowcem, który dokonał tego bez wygrania pojedynczego turnieju Speedway Grand Prix. W tym zestawieniu oczywiście nie mogło zabraknąć naszego mistrza, czyli Tomasza Golloba. Były czasy, kiedy Polska nie miała złotego pokolenia. Jeden człowiek samotnie ciągnął wynik swojego kraju i spełniał oczekiwania kibiców. Tym człowiekiem był TomaszGollob. Może i był siódmy w roku 1993 i 16 w 1994 w finałach Mistrzostw Świata, jednak urodzony w Bydgoszczy zawodnik osiągnął wielkie rzeczy w cyklu Speedway Grand Prix. W sezonie 1999 złoto miał na wyciągnięcie ręki, lecz jego nadzieję pogrzebał ciężki wypadek na koniec sezonu, który nakazał mu zadowolić się srebrem. W roku 2009 znów był drugi, a już rok później zgarnął trofeum, którego pragnął przez całe życie i został mistrzem świata, wygrywając po drodze w Pradze, Toruniu, Vojens i Terenzano, a dwa z tych turniejów zwyciężył z kompletem 21 punktów. Numer 4 to kolejny Australijczyk, tym razem Jason Crump. Kangur osiągnął ostatni jednodniowy finał w roku 1994, zajmując 11. miejsce z 6 punktami. Rok później został indywidualnym mistrzem świata juniorów w 1995. W cyklu Speedway Grand Prix zadebiutował w roku 1996 i od razu wspiął się na najwyższe szczyty, zajmując przez rekordowe 10 lat miejsce w czołowej trójce w latach 2001 do 2010 oraz wygrywając rekordowe 23 turnieje Speedway Grand Prix. Crump zdobył 3 tytuły mistrza świata w latach 2004, 2006 i 2009, a karierę zakończył w sezonie 2012. Jednak wraca jako zawodnik po 7 latach przerwy, dołączając do zespołu brytyjskiej Premiership Ipswich. Najniższe miejsce na podium zajął Amerykanin Greg Hancock. Król Kalifornii zadebiutował w finale Mistrzostw Świata w Pocking w roku 1993, zajmując 16. miejsce. Rok później błysnął, zajmując czwarte miejsce w Vojens i wtedy wkroczył z przytupem na arenę międzynarodową Speedway Grand Prix. W sezonie 1997 Hancock zgarnął swój pierwszy tytuł w cyklu Speedway Grand Prix. 14 lat później udało mu się wywalczyć kolejne trofeum w wieku 41 lat. Potem wygrał w sezonach 2014 i 2016, dodając złota do swoich wielkich osiągnięć. Jego odejście na emeryturę oznacza, że po raz pierwszy nie wystartuje w zestawieniu walczących o Mistrzostwo Świata jako stały uczestnik Speedway Grand Prix. Jednak trzeba powiedzieć, że odszedł z niesamowitymi wynikami. 218 występów w turniejach Speedway Grand Prix, 2655 punktów w 1248 biegach. Wygrał 455 wyścigów i brał udział w 92 finałach, co jest rekordem tych rozgrywek. Nie wspominając tutaj o 21 turniejach, które on wygrał.
Drugie miejsce według zestawienia SpeedwayGrandPrix.com to Hans Nielsen. Profesor z Oksfordu cieszył się większością swoich sukcesów, wygrywając światowe finały w latach 1986, 1987 i 1989. Napisał historię jako pierwszy mistrz świata w historii cyklu Speedway Grand Prix w sezonie 1995. Po drodze wygrywając Speedway Grand Prix Danii w Vojens. Nielsen był drugi w 1996 i brązowy w 1999, a w tej chwili od 2016 roku jest menadżerem drużyny Danii. No i pierwsze miejsce mogło być tylko jedno. A mianowicie oczywiście należy to do Szweda Tony'ego Rickardssona. Szwedzka legenda pozostaje najbardziej utytułowanym zawodnikiem w historii cyklu FIM Speedway Grand Prix, wygrywając 5 tytułów Mistrzostw Świata w tych rozgrywkach. Tony Rickardsson uniósł swoje pierwsze trofeum rok przed tym, jak rozpoczęła się era Speedway Grand Prix, wygrywając ostatni jednodniowy finał w Vojens w roku 1994, pokonując Hansa Nielsena i Craiga Boyce'a w dodatkowym wyścigu o złoto. Rickardsson wygrywał tytuły 2 lata z rzędu, w latach 1998 i 1999 oraz w sezonie 2001 i 2002. Ukoronował swoją karierę, zapierając dech w piersiach tytułem z 2005 roku. Wygrał 6 z 9 turniejów Speedway Grand Prix. I tak właśnie zamknęliśmy dziesiątkę największych gwiazd, które odegrały główną rolę w indywidualnych mistrzostwach świata. Oczywiście można by tutaj jeszcze dodać Nickiego Pedersena, czy chociażby Taia Woffindena, ale wydaje mi się, że takie zestawienie można zrobić z drugą dziesiątką i na pewno by się tam znaleźli. Tak więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, jak tak, to proszę Was, zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to z góry Cię do tego zachęcam. Zapraszam Was również na mojego Instagrama speedway-strefa, znajdziecie tam karty żużlowe, a dzisiaj co, już nie przedłużając, dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich żużlowych świrów zakręconych w lewo, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!